Aleksandra Legacka, witam w kolejnym magazynie Czarnych Koszul. Zbliżają się derby Warszawy, a o planach treningowych przed meczem z Legią opowie nam Łukasz Smolarow.
No, przygotowania, ten mikrocykl treningowy po Jagiellonii rozpoczęliśmy dosyć nietypowo, bo od dnia wolnego. E, dlatego też następne dni, w następne dni odbywają się po dwa treningi dziennie, czyli rano rozpoczynamy treningiem e, w siłowni, natomiast po południu są to zajęcia już typowo z piłkami, z dosyć spore obciążenia, także zawodnicy no można, od, odczuwają je na pewno, można powiedzieć, że to taki mini obóz dochodzeniowy jest na ten czas zaplanowany i obecny mikrocykl treningowy, ten tygodniowy, kończymy meczem sparingowym w Bełchatowie przeciwko G K S-owi.
Jacek Kiełb, pomocnik Polonii Warszawa, wrócił do gry po długiej przerwie spowodowanej kontuzją. Nam opowiadał o ciężkiej pracy, jaka czekała go przed powrotem na murawę.
Jakie mamy cele, gdzie mierzymy, po prostu musimy grać w każdym meczu na sto procent, pokazywać się jak najlepiej, wykonywać zadania, to co nam powierzy trener i na pewno będzie dobrze. No na pewno muszę coś zostawić tutaj w Polonii, nie wiem jaka będzie moja przyszłość. Na razie się też nad tym nie zastanawiam, ale chciałbym, żeby tutaj też ludzie mnie zapamiętali jako zawodnika, który też coś zostawił, kawałek zdrowia i, i coś wniósł do Polonii. Nie, na pewno widać, że w meczu z Jagiellonią przeważaliśmy, graliśmy naprawdę bardzo dobrze piłką. Procentowo dla nas też to wszystko wyglądało, no ale wiadomo, że wszystko, wszystko właśnie tutaj zależy od wyniku. Jeżeli jest wynik, no to jest wszystko dobrze, a my graliśmy naprawdę bardzo dobrze w piłkę, przegraliśmy, ale nie spuszczamy głów, no bo wiadomo, że skoro gramy w piłkę, no to będziemy dalej w nią grać, tylko po prostu trzeba wyeliminować nasze błędy i będzie, będzie dobrze. Przeżywałem, każdy przeżywa na, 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 na swój sposób, wiadomo, yy, mam jeszcze umowę z Lechem, jestem zawodnikiem Lecha, no ale jestem w Polonii i, i kibicowałem Polonii. Jestem teraz w tym zespole, tutaj się czuję yy, bardzo dobrze, fajna atmosfera jest, yy, super, super z chłopakami się żyje i, i wiadomo, że im dopingowałem, to jest prosta sprawa. Nie liczę na żadne kontuzje ani na, na, na coś, jeżeli ktoś jest na kadrze, absolutnie każdemu życzę zdrowia i chcę wygrać tylko, tylko i wyłącznie zdrową rywalizacją na boisku. To, co już postawi trener, to, to już będzie tylko i wyłącznie jego decyzja. Liczyć można tylko na siebie i nie tyle co liczę, ale po prostu robię wszystko na treningach, żeby trenerowi udowodnić, że jednak już, już jestem gotowy, żeby zagrać w końcu w pierwszym składzie.
Pierwszy raz miałem taką ciężką kontuzję właśnie, zerwałem więzadła w kostce. Nikomu nie życzę żadnej kontuzji, teraz już wiem, jak jakiś zawodnik złapie kontuzję. Naprawdę też, nawet czy go znam, czy nie znam, bardzo nad tym ubolewam, bo wiem, jakie to jest uciążliwe chodzenie na, na rehabilitację. To jest bardzo monotonne, po cztery, czasami <laughs> nawet po pięć godzin się siedzi na tej rehabilitacji. No ale tak trzeba, wiadomo, że zawodnik kontuzjowany musi, musi więcej nad sobą pracować. To nie jest zbyt proste. No i na obozie w Cetniewie nie tyle, co mi się odnowiła, tylko po prostu znowu coś tam źle stanąłem, delikatnie mi się stało i dlatego w Turcji trenowałem indywidualnie. No ale na szczęście tutaj wykonaliśmy y, dobrą pracę y, z, z trenerami, z całym sztabem i, i, i już jest w porządku, już jestem zdrowy, <laughs> także jestem naprawdę bardzo szczęśliwy. Dwa zespoły ze stolicy i, i, i wiadomo, że nie trzeba się dodatkowo motywować na to, na, na, na to spotkanie. Wiadomo, jaka jest stawka. Na jesieni, na jesieni był remis, no i wypadałoby teraz wygrać. Byłoby naprawdę fajnie jakoś tutaj taką, nie niespodziankę, ale coś, coś, coś też tutaj dla naszych kibiców Polonii zrobić. Jeżeli ktoś jest kibicem Polonii i wierzy w Polonię, no to tylko optymistycznie musi na to wszystko patrzeć. Jeżeli ktoś przychodzi i mówi nie, no dzisiaj, no to nie mają szans z tą Legią, no to, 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 to też oddziałuje od razu na nas, bo ten doping jest gorszy, prawda? I im doping jest lepszy, tym bardziej właśnie to, to w środku ta adrenalina, to coś w nas rośnie i, i my chcemy, bo my gramy też dla nich w piłkę, nie gramy tylko dla siebie.
Postanowiliśmy przybliżyć Wam trochę zawodników młodej ekstraklasy. O Andrzeju Krajewskim, prawym pomocniku, opowie dzisiaj trener Michał Maliszewski.
Andrzej Krajewski to zawodnik rocznika dziewięć pięć, który w młodej ekstraklasie jest od kilku tygodni tak naprawdę. Pod koniec poprzedniej rundy zgłosiliśmy go do zespołu młodej ekstraklasy z juniorów, z, z grupy rocznika dziewięćdziesiątego czwartego. Andrzej Krajewski to wychowanek Polonii Warszawa. W roczniku dziewięćdziesiątym piątym najpierw u trenera Zielińskiego, potem u trenera Libicha był szkolony. Przeważnie w tej, w tej kategorii wiekowej się dosyć mocno wyróżniał, był kapitanem tego zespołu. W ostatnim czasie gry w piłce młodzieżowej w naszym klubie reprezentował zespół rocznika dziewięć cztery, czyli kolegów o rok starszych. Tam też z tego, co się orientuję, z tego, co trener tutaj przekazywał nam informacje, to, to był zawodnikiem wyróżniającym się. Był poddany obserwacji, opinii tutaj trenerów i, i, i stąd też decyzja o tym, żeby go włączyć do zespołu młodej ekstraklasy. W tej chwili w poprzedniej rundzie, w ostatnich meczach grywał bardzo regularnie. Po dwóch meczach rundy wiosennej również grał w pełnym wymiarze czasowym w meczu z Wisłą Kraków i w meczu z Jagiellonią Białystok, a więc silny punkt zespołu. Cieszymy się, że zawodnik, który w naszym klubie jest od, od dziecka, jest w tej chwili w młodej ekstraklasie, ale wiem, że ambicją Andrzeja jest no, nie zaprzestanie na tym i, i, i pójście jeszcze wyżej. Życzę mu, żeby mu się udało.
Na testach w Polonii Warszawa przebywa peruwiański pomocnik Joseph Juarez Martinez. Nam opowiadał o tym, jak trenuje się na Konwiktorskiej oraz czy tegoroczna polska wiosna go nie przeraża.
Sí, bueno, primera vez que, que vengo a Polonia, primera vez que estoy con tanto frío, pero, pero nada, eso con los días este, va a pasar y tranquilo. O sea, la aclimatación viene con el tiempo. Estar algo más de dos semanas, aproximadamente unos dieciocho días. No están jugando en Europa, por eso es que no, por eso que no lo conocen, pero está subiendo el nivel poco a poco. Está, se ve una mejora en la selección y hay algunos jugadores que están sobresaliendo, ¿no? En Europa, como Farfán, Pizarro, Guerrero ahorita que está en Brasil, el mismo Vargas. Hay jugadores reconocidos, pero son pocos. Y bueno, espero que acá unos años hayan más jugadores en Europa y el nivel de la selección pueda subir. Bueno, llegué por medio del representante y mi estadía en Holanda el año pasado, bueno, videos y ese tipo de cosas. Y bueno, nunca había visto nevar, es muy difícil jugar sobre la nieve. Eh, ayer que fue mi primer entrenamiento me costó, fue, fue muy, muy difícil, pero como te digo, eso es de adaptarse. Apenas me adapte me voy a sentir mucho mejor. Ya, ya, Vaquero es eh, Juan Aurich. Eh, sí, he jugado, justo tuvimos un partido de práctica hace poco. Es un buen cuadro, Vaquero es un buen entrenador. Mi agente tiene buenas relaciones con él, así que me habló mucho de él y me dijo que, que tenía unas buenas perspectivas, que le gustaba mucho estar con sus jugadores y bueno, que es un gran entrenador, una gran persona, y yo ya sabía que estuvo aquí como entrenador hace unos años.
Na stadionie przy Konwiktorskiej sześć trenuje teraz kadra narodowa przed meczem z Ukrainą. Byliśmy na treningu z kamerą, aby pokazać Wam, jak wyglądają te przygotowania. To już wszystko w tym odcinku magazynu Czarnych Koszul. Zapraszam na kolejne specjalne wydanie przed derbami Warszawy. Do zobaczenia!